Technicznie musisz tak, tak jak z tą pierwszą bramką strzelić.
Państwa, dziewięćdziesiąta minuta meczu, piąta bramka dla Chojniczanki, a strzelił ją Marcin. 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 Chojniczanka, Chojnice, Tur Turek, pięć jeden.
Dobry raz.
A w dziewięćdziesiątej drugiej minucie spotkania w Legnicy Miedź Legnica przegrywała zero do jednego z Elaną Toruń, a więc wszystko wskazuje na to, jeszcze nie mamy końcowego wyniku z Legnicy, ale wszystko wskazuje na to, że po tej kolejce Chojniczanka obejmuje fotel lidera drugiej ligi zachodniej.